Szanowni Państwo, dziś po raz 18 będziemy wręczać srebrną piłkę Głosu Wielkopolskiego. To nagroda bardzo cenna i wyjątkowa. Cenna dosłownie, bo srebrna piłka to 2 kg czystego srebra, a cenna też symbolicznie, bo nagrodę tą przyznają czytelnicy Głosu Wielkopolskiego.
Że na miano najlepszego działacza Wielkopolski w 2009 roku zasłużył Janusz Urbaniak, prezes Poznańskiej Warty. Proszę Państwa, to pierwszy laureat 18. plebiscytu Srebrna Piłka Głosu. I rozpoczynamy teraz wyróżnienia piłkarzy i trenerów. Zdaniem czytelników Polski Głosu Wielkopolskiego najlepszym trzecioligowym piłkarzem w Wielkopolsce został Dmitrij Koszakow, Polonia Redos, Nowy Tomyśl, 14 151 głosów. Dima, zapraszamy tutaj do nas. A zdaniem czytelników Polski Głosu Wielkopolskiego najlepszym piłkarzem pierwszej ligi w 2009 roku był Piotr Rejs. Warta Poznań, 13 198 głosów. Zapraszamy Piotra. A laureatem Srebrnej Piłki Głosu, najlepszym piłkarzem w Wielkopolsce został pomocnik Lecha Poznań i reprezentacji Polski, zdobywca 9163 głosów, Sławomir Peszko.
Cześć, to Sławek Peszko, laureat nagrody Srebrnej Piłki. Chciałbym wszystkich internautów Głosu Wielkopolskiego pozdrowić i życzyć im wiele sukcesów w nadchodzącym roku.